Cześć, z tej strony Przemo, witam Was na kanale aleMotocykl. Dzisiaj temat nie do końca związany z motocyklami, ale również powiązany z dwoma kółkami i czteroma łapkami. Jeżeli Was zaciekawiłem, to zapraszam do oglądania. Jeżeli lubicie jeździć na wyprawy rowerowe i macie psiaka, to pewnie często zastanawiacie się, w jaki sposób zabrać go właśnie z Wami. Można kombinować albo przyczepkę z tyłu, jeżeli psiak jest duży. Można również testować koszyki na kierownicę i ja z takim koszykiem jeździłem, ale docelowo to się u mnie nie sprawdzało, ponieważ wtedy środek ciężkości był mocno przesunięty do przodu i wszelkie ruchy kierownicą były utrudnione i tak naprawdę zepsuło mi to przyjemność z jazdy, więc zacząłem szukać produktu, który by pozwolił mi bardziej na balansowanie, był również wygodny dla psa. I właśnie znalazłem taki oto fotelik Buddy Rider. Fotelik ten, jak tutaj widzicie, jest montowany do sztycy. E, następnie na takim wysięgniku, który jest wypinany, zaraz Wam pokażę, montujemy ten właśnie fotelik. Podejdź tutaj proszę bliżej. E, budowa fotelika. Fotelik jest plastikowy, aczkolwiek jest to naprawdę taki twardy, solidny plastik, w dotyku przyjemny. To nie jest jakiś taki w dotyku przynajmniej najtańszy, ohydny plastik, tylko naprawdę przyjemny, dosyć taką jakby miał delikatną fakturkę gumowaną. Sam fotelik jest przeznaczony do obciążenia do jedenaście i pół kilograma dla psiaka, więc dosyć sporo. Kwestia gabarytów, czy się psiak zmieści. W naszym przypadku jest to piesek, który ma pięć kilogramów, więc my jeszcze mamy tutaj taką wkładkę. Tu jak widzicie, można sobie wszystko wypiąć, czy do prania, czy do wyczepania. Czyli jeżeli macie psiaka do pięciu kilogramów, jeszcze dokupujemy ten zestaw tutaj osobno. W środku jest wypełnienie takie gumowe dla psa. To jest ta, tu jest jeszcze ta gąbeczka. Mam jedynie uwagi co do tej gąbki, jak widzicie tutaj, tutaj się opierają łapki psiaka i ona już się tutaj wgniata. Mogłaby być twardsza, ja na pewno na, we własnym zakresie będę coś tutaj kombinował, żeby po prostu piesek miał wygodniej. Widzicie, kolor taki w kratę, komuś się może podobać, innym nie. Jak tutaj dalej jest to wszystko rozwiązane. Jak sobie piesek usiądzie, no to mamy oczywiście szelki. Może o, zademonstrujemy. Chodź, tutaj pokażemy, jak wsiadamy. Ciach, dupka. Pięknie. No i zapinamy psiaka na szelki, żeby nam czasami nie wyskoczył, jak zobaczy coś interesującego. O, i w ten sposób to wygląda, piesek sobie siedzi. Czasami sobie tutaj główkę opiera, albo na tym staje.
Pięknie, tak? Jesteś zadowolony. Ja to nagrywam, bo już mam przejechane sporo kilometrów, około osiemset właśnie z tym koszykiem, więc już coś nieco na jego temat mogę powiedzieć. Mocowanie tego ramienia tutaj do sztycy, widzicie, jest na śruby. Sztyca musi być stalowa, nie może być węglowa, czy tam jakaś karbonowa, bo by nie utrzymała ciężaru. Spawy solidne, żadnych w ogóle pęknięć, nic nie widać. Demontaż. Macie taką zawleczkę, wystarczy ją pociągnąć, wyciągamy trzpień i schodzi nam fotelik. Fotelik można sobie osobno przewozić, wtedy nam jedynie ta część tutaj zostaje i można łatwiej, na przykład jeżeli chcemy solo sobie pojeździć bez psiaka, to możemy sobie jeździć. W środku jest tutaj jeszcze, jakbyś pokazała, jest taka guma, która ma e, zniwelować luz tutaj pionowy, ale ona się dosyć szybko wytarła i jakby już tutaj w żaden sposób nie chroni. Montaż od razu fotelika, ciach. Ja jeszcze sobie na trzpienie nawinąłem gumki, z racji tego, że ten trzpień jest większy i on po prostu lata, przez co hałasuje. Jak damy gumki, tu jeszcze jedną miałem, ale mi się zerwała, to wtedy ten trzpień nie hałasuje. A jeżeli chodzi o ten luz poziomy, pionowy, przepraszam, to jak o widzicie, już się to wyrobiło i to chodzi. Nie boję się, no trzpienia to raczej nie zetnie, ale z powrotem uzupełnię sobie tu już we własnym zakresie kolejną podkładkę, żeby ten luz tutaj z, e, maksymalnie zniwelować. Produkt uważam, że jest solidny, jest możliwość, jeżeli chodzi o regulację, to przesunięcia, to jest akurat maksymalnie przesunięte do kierownicy siodełko. Można je również w zależności od naszych predyspozycji sobie tutaj przesunąć je bardziej do tyłu. Uważam, że produkt jest bardzo fajny, wygodny, bo psiak siedząc tutaj w ogóle nie wyczuwamy go, że on gdzieś tam jedzie z nami. Pozwala na spokojne balansowanie. Tu w płaszczyźnie psiak siedzi solidnie i jest, myślę, zadowolony. Jeszcze może pokażę Wam, jak się, jak się z tym jeździ. Chodź tutaj, psiaku, wskakujemy, zrobimy jeszcze demówkę. Siedzimy wygodnie, no i się karniemy kawałek. Pojadę tam i zaraz tu wrócę. O. No i jak widzicie, psiak sobie siedzi solidnie, stabilnie. Dla mnie jest to naprawdę wygodne. Tutaj mi kompletnie on w żaden sposób nie przeszkadza. Mogę manewrować, mogę się przechylać. Uwaga, zawracam. Jeszcze pojadę tam i zawrócę.
Czy to rozwiązanie ma jakieś minusy? Wydaje mi się, że tak. Pierwszym minusem jest pewnie jego cena, bo urządzenie nie jest e, ogólnie tanie. Nie będę Wam teraz podawał ceny, bo te ceny się zmieniają. Ja to też ściągałem z Europy, bo w polskiej dystrybucji akurat produkt nie był dostępny. Ale trzeba tak liczyć, myślę około siedemset do tysiąca złotych, więc dosyć drogo, aczkolwiek jest to jeden wydatek i fotelik może przechodzić z nami do kolejnego roweru. Ta poduszka, która się tutaj wygniata, to też jest akurat na minus. Wolałbym, żeby ten daszek był bardziej na płasko, wtedy piesek by sobie mógł po prostu na nim się oprzeć. Teraz też może się oprzeć, ale o, w ten sposób, więc nie do końca może jest mu, jeżeli chodzi o oparcie, wygodne. Ten luz pionowy akurat mi nie przeszkadza. I dla niektórych może być to minusem, że faktycznie rzuca się to dosyć mocno w oczy, jadąc z tym z psem. Dużo ludzi na to zwraca uwagę i mówi: o, patrzcie, jaki słodziak, jaki piesek, fotelik i tak dalej, więc zwracacie na siebie uwagę. Mi to akurat nie przeszkadza. No ale faktycznie gdzieś tam to się rzuca w oczy. Produkt się nazywa Buddy Rider. Jak mi się uda, to wrzucę Wam linka na dole, gdzie go tam można ogólnie dostać. No i chciałem Wam to właśnie pokazać, bo jest to dosyć ciekawa alternatywa dla transportu waszego pupila razem z wami. Jeżeli ktoś lubi jeździć tak, my tutaj z żoną lubimy jeździć i szkoda nam zostawiać psa samego w domu, no to oczywiście jeździ z nami. Z mojej strony to wszystko. Nie zapomnijcie lajkować, subskrybować i tak dalej. Piszcie komentarze, jeżeli macie jakieś pytania. Cześć, czołem, zupa z rosołem.